No dobrze, próbujemy jeszcze raz i zobaczymy, czy teraz będzie tak samo. Chwilę sobie pochodzę i zaraz sprawdzę, czy mi live'a nie wywaliło. Dobra, uwaga. Nie, wszystko jest dobrze. Także witam z powrotem. Znowu mi kilka razy wywaliło live'a, także idziemy na TNT Runa. No jakby to jest kontynuacja tamtego live'a. Na następnego live'a spróbuję coś ogarnąć z tym, żeby mi nie wywalało co chwilę live'a. No ale niestety na razie musimy to znosić. Więc może jeszcze dzisiaj... No nie. Dobra. Ja w TNT Runa jestem w miarę dobry. I co rundę będę sprawdzał czat, czy nikt nic nie napisał. Cyk. Na razie nikt nie odpadł, co mnie bardzo nie cieszy. Bo czasami jest tak, że ktoś już przez taki czas odpadł. Nieraz się tak mi zdarzyło. Że po prostu ktoś już spadł. Wow, wow, wow. No, chyba komputer mi coś... No i właśnie spadliśmy, bo chyba miałem laga. Ale nie jestem pewny. Po prostu komputer coś mi zaczyna odbijać, jak zaczynam live'a odpalać. Spadłem 2 piętra w dół. Jesteśmy na Minus 3, na minus 3 poziomie? Chyba tak jakoś. Dobra, 7 osób już odpadło. 8. Po mnie już... Dobra, 9, 10. Jakbyśmy tak chociaż byli na miejscu 8, no to <laughs> będzie git. No to akurat się łatwo stanie. No i już mamy zagwarantowane 8. miejsce. A raczej 7. nawet. Tylko pewnie jeszcze... O, 6. miejsce nawet mamy zagwarantowane. O, nawet 5. Tylko pewnie niektórzy jeszcze siedzą na górze. To mnie bardzo, bardzo, ale to bardzo nie cieszy. O nie. A my, dobra, mamy 4. <laughs> miejsce. Może będziemy na podium chociaż. Cyk. Okej, dobra. Cyk, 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 cyk. Opsa, cyk, cyk. Dobra, jesteśmy już na podium na pewno. Myślę, że jak jesteśmy na podium, to będziemy gdzieś na drugim miejscu. Może nam się uda na pierwszym być. O nie, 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 nie. Dobra, jesteśmy na drugim miejscu. O nie i... Miejsce drugie. Jak na pierwszą rundę, no to bardzo dobrze. Nikt nic na czacie nie napisał. Dobra. No to czekamy na następną rundę. I chyba jesteśmy na tej samej mapie nawet. Tak, jesteśmy na tej samej mapie. Także bardzo się cieszę. Bo ta mapa jest nawet spoko. No to ja lecę w drugą stronę niż większość osób. Czyli lecę tutaj. Ops, hops, hops. Hopsa. O kurde. Nie wiem, co ja chciałem zrobić przez chwilę. Że się tak zatrzymałem. Ale musimy jak najdłużej się utrzymać na najwyższym poziomie. Najlepiej jak zostaniemy tutaj sami. Przez jakiś czas będziemy tutaj sami skakać sobie.
Przez jak najdłuższy czas najlepiej postarać się o zostanie na samej górze, ponieważ jakby na samej górze jak się jest, no to ma się największe szanse tak naprawdę na wygranie. Serio nikt jeszcze nie odpadł? No i właśnie jesteśmy na minus 3 znowu. A pod nami jest minus 4, czyli jak spadniemy na minus 4, to będziemy na ostatnim poziomie. Czyli ten poziom akurat ma 5 pięter. Licząc z parterem, czyli najwyższym poziomem. Hops. O nie, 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 to było złe, to było słabe. Mogłem szczerze podwójny skok użyć. No nie przemyślałem tego, ale naprawdę jestem zszokowany, że jeszcze tyle osób jest. Zazwyczaj po takim czasie to zostawało, nie wiem, z 10 osób, ale nie 13! No ta runda nie była dobra. Wow, nikt jeszcze nic nie napisał na czacie. O nie, ta mapa chyba będzie słaba. Na górze będzie się bardzo ciężko utrzymać, naprawdę ciężko będzie. Ale spróbujemy się jak najdłużej utrzymać tak naprawdę jako ostatni, tak żebyśmy byli na samej górze. O nie, hops, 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 hops. Myślę, że jak nie będziemy biegać, to będzie... Nie będzie dobrze jednak. Okej, dobra, cyk. O nie, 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 nie. Dobra. Skill parkurowca się we mnie odzywa. Cyk, cyk, cyk. Ja w parkurze jestem w miarę dobry. O nie, nie, nie. <laughs> Proszę, nie. Ach, wiedziałem, że ta mapa jest słaba. No to może jednak sobie zmienimy tryb. Bo ja nie będę grał na takich mapach, bo to nie ma nawet co. TNT Games nie, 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 nie. Na duelsach nie zagram. Build Battle może zaraz. Cops and Crimes nie. Klasyczne gry nie. Arcade Games nie. Housing nie. Murder Mystery nie. Skywars nie. Bed Wars nie. Hypixel Pit, Skyblock.
Chodźmy na Build Battle. Zagramy sobie tak, nie wiem, z jedną, dwie rundy. O, mam jakąś nieodebraną nagrodę. O, odebrałem punkty. Nice. O, to myślę, że sobie zagramy tryb solo oczywiście, bo na Teamsach z jakąś randomową osobą po prostu nie zagram. Serio na 1.14 jakby serwer trafiłem, czyli na bloki maksymalnie 1.14 mogę sobie pozwolić. Chociaż czy ja bym chciał jakieś rzeczy z 1.16 nawet używać? Chyba nie. Zobaczymy, jakie tematy będą, bo to też będzie słabe. Jeżeli będzie jakiś temat, gdzie na przykład nowe rzeczy z Netheru by fajnie było użyć. Muszla, oko, zegar, pomarańczowy, mapa. No oko, oczywiście, że oko. Oko będzie najprościej zbudować. Zegar. No dobra, zegar też się łatwo buduje. O nie, dobra, muszę przyciszyć. Dobra. No mamy lepszą muzykę w tle puszczoną. Cyk. Cyk. Myślę, że 3. Dobra, jakby... Jeszcze nie wiem, co ja chcę dokładnie zrobić. A na pewno no to biała wełna niech będzie użyta. Skoro kwarcu nie możemy. A chwila, a jakbyśmy... Kwarcy... Blok kwarcu. O, z bloku kwarcu to będzie dużo lepiej wyglądać. Na pewno. No, po prostu gładki blok kwarcu to chyba dodali jakoś w jednej z ostatnich wersji. Najwyraźniej. Dobra. Cyk. No jakby tu było na 5, 2, 3, 4, 5. To tu by było znowu coś takiego. Myślę, że taka wielkość zegara będzie git. Tylko że niestety może być problem z liczbami, bo będą się chyba na tabliczce napisać <laughs> po prostu.
Cyk, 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 cyk. Dobra, cyk. Dobra, najpierw zbudujmy cały zegar. Może tak będzie po prostu lepiej. Cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz lecimy w dół. Teraz znowu w dół. Teraz znowu w dół. Cyk, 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 cyk. No dobra, zegar jest taki. To teraz sobie myślę, weźmy tabliczki ciemnodębowe. Nie, bo po co? A, świerkowych też przecież nie weźmiemy, nie weźmiemy, czyli musimy z dębu. Czyli dobra, tu niech będzie 12. Tu w takim razie niech będzie 6. Tu niech będzie 9. Tu niech będzie w takim razie 3. To tu niech będzie 2. O nie. Czyli tu musiałoby być 1. No to troszeczkę sobie w tym momencie popsułem. Że tak to ujmę. Nie wiem, czy się teraz w czasie przez to wyrobię. Dobra, na razie zniszczmy tak. A ja bym nie ja właśnie to potrzebuję poszerzyć, a nie... O, dobra, no to teraz mamy przegraną. Bo nie zdążę tego zrobić. No to niech już to po prostu zostanie tak. No to jak tu jest 3, to tu niech będzie 4. Tu niech będzie 5. Tu niech będzie... O nie, dobra. Tu niech będzie 8. Tu 8, dobra. Tutaj niech będzie 7. O nie, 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 nie. Tu niech będzie 10. Tu niech będzie 11. I teraz szybko jakieś wskazówki trzeba zrobić. Najprostsze, nie wiem, z bloku węgla nawet niech będzie. No to niech będzie tak i niech będzie, nie wiem, tak. No i powiedzmy, że zrobiłem coś takiego, co chciałem. Nie! Nie! Jeden blok!
Jeden blok. Według mnie nie przypomina to zegaru. Znaczy niby coś tam przypomina, ale nie do końca. No to no niech będzie okej. Fajny zamysł, fajne koncepcje, ale wykonanie niewykonane. O nie, dobra. Ten jeden blok. No okej, jest ten zegar. Nie mam do czego się przyczepić. Tutaj też nie mam się do czego przyczepić. Dobre. Nie, dobra, jednak krzywe jest, także okej, tylko. Źle. O, po pierwsze krzywe, a po drugie... Po prostu to brzydko wyglądało. Bardzo źle, gdzie to niby przypomina zegar. Czat, weźcie mi powiedzcie, czy tam to przypominało według was zegar. No to jest okej, to w miarę przypomina. Okej, dobra, to spoko. No dobra, niech już będzie, może taki był koncept. O, drugie miejsce mieliśmy, dobra, no ja temu dam piątkę, myślę. A nie, my byliśmy chyba na trzecim miejscu. Nie, na drugim byliśmy. No to fajnie. Według mnie spoko. Widzę, że chyba nikogo praktycznie oprócz jednej osoby nie ma. No to chyba chwilę poczekamy. Albo pójdźmy, myślę, że znowu po prostu na... Albo może pójdźmy teraz na... Tak myślę, że...
A gdybyśmy poszli na Amonga? No to myślę, że możemy pójść na Amonga. Także na chwilkę sobie zablokujemy. Ja sobie dołączę szybko na Amonga. Mam nadzieję, że mi tylko live nie wywali przez to. O nie, chyba mi live wywali. No, może być tak, że mi live'a zaraz wywali. No okej. Mam nadzieję, że zaraz mi się odpali ten Steam. No to chyba muszę sobie poradzić troszeczkę innym sposobem. O nie. Okej, dobra, jest git, dobra. Jak mi się odpalił Steam. W sumie lepiej, jak będę rozłączony. Lista znajomych nam nie jest potrzebna. Totalnie nie jest.
No dobra, dobra. Mam nadzieję, że mi nie wywali live'a. Przez to, że odpalam Amonga. Mam nadzieję, że jak sobie już wszystko ustawię, to że live dalej będzie. To sobie dla pewności sprawdzę na telefonie, czy mój live nadal trwa. Dobra, trwa na spokojnie, co mnie bardzo cieszy. No dobra, mogę sobie już przechwytywanie gry odpalić. Także sobie znajdziemy Preston, myślę. Zobaczmy tą gierkę. O nie, kod widać chyba. A to aż tak szczerze sprawdzę, czy kod widać. Kod. Nie wiem, chwilę pochodzę sobie w Amongu. Mam nadzieję, że... Aha, ja chyba wiem co. Muszę sobie... No właśnie. Sobie Amonga odpalimy, żeby przechwytywało mi Amonga. Zobaczymy, czy teraz będzie mi przechwytywać. O, ja cię kręcę, ale ten Among Us jest totalnie głośny. Na chwilę sobie wyjdziemy z gierki, ponieważ coś mi się blokuje. Nie mogę po prostu odpalić sobie tego. Nie wiem, spróbujmy sobie coś takiego zrobić. I teraz sobie odpalimy gierkę. Cyk. I teraz sobie gierkę odpalimy. Nadal nie. Także ja chyba szybko sobie po prostu zakończę live'a i sobie szybko jeszcze raz uruchomię. Tak będzie po prostu najlepiej, także zaraz będzie kolejny.